W jaki sposób oszczędzać w sklepach internetowych? Nie da się ukryć, że przyszłość należy do sklepów internetowych. Coraz więcej osób decyduje się na zakupy za pośrednictwem sieci, gdyż jest to dużo wygodniejszy sposób nabywania produktów niż spędzanie długich godzin w centrach handlowych. Dodatkowo w internecie można nabyć produkty nawet z drugiego końca świata pochodzące od marek, które nie prowadzą sprzedaży stacjonarnej na terenie Polski. Niewiele osób wie, że na zakupach w sklepach internetowych można sporo zaoszczędzić. Trzeba tylko wiedzieć, jak prawidłowo pokierować swoimi decyzjami zakupowymi i na co zwracać uwagę, składając zamówienie. Jak oszczędzać na zakupach online? Sposobów jest kilka. Przede wszystkim sklepy internetowe na bieżąco dzielą się ze swoimi klientami informacjami o zbliżających się wyprzedażach i promocjach. Oprócz tego wysyłają powiadomienia o zniżkach oraz kuponach do wykorzystania subskrybentom newslettera. Ponadto masz szansę, aby jeszcze bardziej zaoszczędzić, używając kodów rabatowych. Wiele z nich nie jest widocznych na stronie sklepu. Więc w jaki sposób uzyskać do nich dostęp? To proste. Gdzie znaleźć kody rabatowe? Internet jest pełen serwisów, które udostępniają specjalne kupony zniżkowe do różnych sklepów. Jednym z nich jest alerabat.com. Współpracuje z nim wiele globalnych marek, takich jak na przykład AliExpress. Zakupy z Chin stają się coraz bardziej popularne, dlatego nie ma powodu, aby na nich nie oszczędzać. Kody rabatowe do AliExpress są udostępniane na stronie https://alerabat.com/kod rabatowy/AliExpress. Gdy tam zajrzysz, zauważysz, że lista, oprócz kuponów zniżkowych, zawiera także zestawienie aktualnych promocji, z których można skorzystać. Wiele z tych zniżek łączy się ze sobą, co oznacza maksymalne oszczędności. Tak samo sprawa wygląda w przypadku innych sklepów, które współpracują z alerabat.com. Gdzie zrealizować kody rabatowe? Do alerabat.com dołącza coraz więcej sklepów z szerokiego zakresu branż. Oznacza to, że kody rabatowe możesz wykorzystać na przykład Podczas zakupów odzieży, kosmetyków, a nawet sprzętów elektronicznych. Na przykład na stronie https://alerabat.com/kod promocyjny/MediaMarkt znajdziesz zniżki do MediaMarkt. Pamiętaj jednak, że obowiązują one tylko podczas składania zamówień online. Kuponów nie możesz więc użyć, robiąc zakupy w stacjonarnym punkcie sprzedaży, gdyż są one udostępniane tylko dla klientów korzystających ze sklepu internetowego. Nic nie stoi jednak na przeszkodzie, aby złożyć zamówienie przez internet, użyć kodu rabatowego, a zakupiony sprzęt odebrać w punkcie w Twoim ulubionym centrum handlowym. To nie wszystkie możliwości, jakie niosą za sobą kody rabatowe. Wejdź na stronę alerabat.com i sprawdź, z jakich promocji możesz skorzystać w ulubionych sklepach. Dodatkowo, zapisując się do newslettera, informacje o nowych zniżkach będziesz dostawać na podany e-mail. Następny artykuł.